Dzień dobry, witam serdecznie w ustrońskich lasach. Nazywam się Sławomir Kohut. Jak widać po ubiorze, chyba nie muszę się przedstawiać. Z zawodu jestem leśnikiem i chciałbym Wam troszeczkę opowiedzieć o tych naszych lasach, o tej pracy leśników. Na początek chciałbym zacząć może od odnowienia lasu, czyli od tego najmniejszego pokolenia. Jak dobrze wiecie, las jest takim tworem naturalnym, jest to organizm żywy. Jak każdy organizm żywy ulega przemianom, przeobrażeniom takim ciągłym i być może nam się wydaje, że jest stały. Spacerując po lesie, przemieszczając się po lasach naszych tutaj ustrońskich, widzimy te stare drzewostany, takie dostojne, ale w pewnym momencie te drzewostany zmieniają się w młode drzewostany i to jest rzeczą naturalną. To są procesy naturalne, które od wieków zachodziły w lasach. I też powinniśmy brać to pod uwagę, że ten maleńki drzewostan to też jest las. Las ma różne formy, mamy różne formy odnowienia tego lasu. Jest taka naturalna forma odnowienia lasu, czyli samosiewy, te drzewa nam się same obsiewają. Natomiast tam, gdzie nam się nie obsieją, no wprowadzamy ten las sztucznie, czyli sadzeniem, rokrocznie na terenie naszego nadleśnictwa, a ono swoim zasięgiem obejmuje 11 tysięcy hektarów lasu. Rokrocznie odnawiamy w sposób sztuczny około 60 kilku hektarów, w sposób naturalny około 20. Staramy się wykorzystywać te odnowienia, które nam się pojawiają naturalnie. Zobaczcie tutaj do tyłu za mną, to są <clears throat> odnowienia naturalne. W tej chwili najczęściej bukowe, ponieważ te warunki przyrodnicze, jakie mamy, bardzo sprzyjają takim odnowieniom. A jeśli chodzi o odnowienia sztuczne, no, jakie gatunki wprowadzamy, jakie gatunki powinny tu u nas rosnąć? No, gospodarujemy na bardzo żyznych siedliskach, jeśli chodzi o lasy i mamy możliwość korzystania z całej palety gatunków, więc buki, jodły, świerki, modrzewie to głównie są góry. Na tych leśnictwach nizinnych bardziej, tam mamy większe możliwości, tam większą paletę gatunków możemy stosować. Tam mamy jeszcze buki, olsze, lipy. To są takie te główne gatunki, które wprowadzamy, które tutaj promujemy u nas. I oprócz tego jeszcze staramy się wprowadzać do środowiska te gatunki zagrożone, gatunki objęte ochroną. Wprowadzamy cisa, wprowadzamy jarzęba brekinie. Także tutaj ta paleta gatunków jest bardzo duża. Sadzimy około 300-350 tysięcy drzewek. To nam właśnie daje tą powierzchnię 60 kilku hektarów. Staramy się tworzyć drzewostany wielogatunkowe. Odchodzimy od drzewostanów jednogatunkowych, ponieważ te drzewostany wielogatunkowe, one są bardziej stabilne, bardziej odporne, bardziej żywotne.
Las ma wiele form, począwszy od tego najmłodszego pokolenia, tych młodych drzewek, my to nazywamy uprawami, poprzez troszkę starsze, już takie powyżej wzrostu człowieka, to są młodniki, przez jeszcze starsze drzewostany, tych średnich klas wieku, drzewostany dojrzewające, aż po te drzewostany najstarsze, które już osiągnęły swój wiek dojrzałości, które są użytkowane użytkowaniem rębnym, tak zwanymi rębniami, gdzie w tym momencie następuje wymiana pokoleń właśnie. Stary drzewostan ustępuje miejsce młodemu. Jest to proces ciągły, nieodzowny. Gdybyśmy zrezygnowali z przemiany pokoleń, a w pewnym momencie tak jakby będzie nam brakowało pewnej fazy rozwojowej. I tutaj też musimy pamiętać, że te lasy, w których się znajdujemy, które możemy podziwiać, gdzie możemy spędzać czas, to są też lasy gospodarcze. Czyli to są lasy też, które dostarczają nam drewna. Także no, musimy dbać o wszystkie te fazy rozwojowe drzewostanów, żeby one znajdowały się w odpowiednich proporcjach. Odnowienie lasu to jest tylko część naszej pracy, najważniejsza co prawda, ale jednak tylko część. Także o pozostałych naszych zajęciach, o tym życiu lasu, o życiu leśników zapraszam do następnych odcinków.
Na szlaku kultury.